Hej kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, mam e, dwie paletki, więc przygotowałam dzisiaj dla Was bardzo krótki film ze swatchami tych oto dwóch paletek. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Jeżeli e, podoba Wam się na przykład paletka Huda Beauty, to możecie sobie zerknąć tej na tą paletkę z Revolution. Jest ona praktycznie w odcieniach nude. Można powiedzieć, że zerżnięta z Hudy Beauty, także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają swatche tej paletki, to ten odcinek jest dla Was. Tutaj mam paletkę Maxineczki. Tak, wiem, na polskim rynku ona była już długo, długo jest, ale niestety u nas w Anglii niełatwo było ją dostać. Na szczęście znalazłam ją w końcu po długim szukaniu na stronie Revolution i Wam powiem, że wcześniej zamawiałam ze strony Revolution i tej paletki niestety nie było, ale teraz jest w wersjach, w wersji pojedynczej i w wersji z jakimiś różnymi innymi kosmetykami, także teraz się bardziej opłaca, więc kochani, zamawiajcie i jak wiecie, prezentuje ona się tak. Nie dość, że ma fajne cienie, to jeszcze ma bronzery i rozświetlacz do buzi, także jeżeli jesteście zainteresowani zobaczeniem swatchy tych dwóch pięknych paletek, zapraszam Was serdecznie do dalszej części filmu. Dzisiaj robimy tą paletkę, ale niestety jest już pomacana przez moją córeczkę, także zeswatchuję Wam tą paletkę. Postaram się.
Powiem wam, kochani, ten srebrny jest najładniejszy jak dla mnie. Dobrze, kochani, ostatni swatch dzisiaj. Bronzer, róż, rozświetlacz. Teraz jest ten jasny, różowiutki, niebieściutki, brązowy.
Także kochani, ta paletka prezentuje się tak. Te pierwsze to są brązy, potem idą cienie. Dobra, dziękuję za to, że byłaś. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona, zadowolony z dzisiejszego filmu. Koniecznie zostaw subskrypcję, zadzwoń dzwoneczkiem, bo jeżeli ustawisz dzwoneczek, to wiesz, będziesz miała miał powiadomienia i że nie przegapisz następnego filmu. Pamiętaj o zostawieniu komentarza, bo to jest taki mały ślad od Ciebie dla mnie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia na szklanym ekranie.